Cześć, witamy Was po juwenaliowo.
4 dni beztroskiej zabawy za nami, a przed nami niestety widmo sesji.
Ale zanim sesja, usiądźcie wygodnie i zobaczcie, co dla Was mamy. P jak PK.
Studenci będą mogli korzystać z systemu PK. Znaczy nie będą musieli wyrabiać sobie osobno kart. Wystarczy, że przyjdą ze swoją elektroniczną legitymacją.
S jak sesja.
W krajach. W Stanach Zjednoczonych jak się ściąga, to wstyd. Nikt się do tego nie przyznaje. W Polsce wychodzi się z zajęć i mówi się, ach, udało mi się ściągnąć.
J jak juwenalia.
Heja, heja, cześć, tutaj zespół Big Cyc, a wy w tej chwili
oglądacie Kurier Akademicki.
W jak wykładowcy po godzinach.
Tak, że ja przez taniec ludzi kształcę i wychowuję. Ja sobie tak, znaczy to jest moje założenie. Nie potrafiłabym uczyć ludzi tylko tańczyć.
Będzie dla nas nie tylko biletem, chociaż przede wszystkim, ale również kartą wielofunkcyjną.
Będziemy nią mogli płacić na stacji benzynowej, w kinie, a nawet w aptece.
A i to nie wszystko. O zaletach karty PK moglibyśmy mówić bez końca, ale wolimy Wam pokazać nasz materiał.
Stara i lubiana komkarta powoli odchodzi w zapomnienie. Od maja bieżącego roku komkarty zostaną stopniowo wymieniane na nowoczesną kartę PK. Jakie korzyści płyną z wymiany?
Jej bardzo dużą zaletą jest to, że później będzie można kupować bilety okresowe przez internet. Także będzie bardzo duża, bardzo duża wygoda. Później w sensie od tego roku akademickiego. W momencie, kiedy będziemy wprowadzać następne elementy systemu PK, studenci oczywiście będą mogli sukcesywnie z nich korzystać, z tym, że to będzie rok 2014. Nie znam jeszcze dokładnego terminu zakończenia wprowadzenia całego systemu.
Aby otrzymać kartę PK, należy złożyć wniosek o jej wydanie w jednym z punktów sprzedaży biletów ZTM lub przez internet za pośrednictwem strony internetowej pk.poznań.pl. Wydanie karty jest bezpłatne, a jej odbiór możliwy jest w jednym z punktów ZTM po upływie 10 dni roboczych od złożenia wniosku. Od 15 czerwca bilety trójmiesięczne lub dłuższe będzie można załadować tylko na kartę PK. Poza nową kartą czekają na nas również nowe bilety. Bilety semestralne przeznaczone dla studentów i uczniów będą dostępne w sprzedaży od 15 sierpnia. Do wyboru będą dwie opcje: 150 i 180-dniowa. Jednocześnie z taryfikatora znikną bilety 10-miesięczne. Nowe bilety pozwolą sporo zaoszczędzić, ponieważ bilet 150-dniowy będzie kosztował niewiele więcej niż obecny 3-miesięczny. Promocja ma zachęcić do korzystania z komunikacji miejskiej studentów, którzy do tej pory podróżowali samochodem. Więcej szczegółów na stronie internetowej ZTM-u.
Przyznaj się, Angela, ściągałaś kiedyś na egzaminach, co?
Coś ty, nigdy w życiu. I tobie też nie polecam, zabierz się lepiej do nauki, bo sesja tuż, tuż.
I właśnie w takich momentach coś nam mówi, żeby sobie pomóc. Ale uważajcie, bo zamiast sobie pomóc, możecie raczej sobie zaszkodzić.
Ściągać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi. Zbliża się sesja, ciężki czas dla każdego studenta. Niektórych z nas natłok materiału przerasta i wówczas próbujemy sobie pomóc w inny sposób. Jak? Ściągając. Niestety nie tędy droga, bo gdy zostaniemy przyłapani, czekają nas poważne konsekwencje.
Może się zdarzyć taka sytuacja, że wykładowca zgłosi sprawę do rektora, a rektor skieruje akurat takowy wniosek do rzecznika dyscyplinarnego. Więc także studentowi grozi za ściąganie kara, którą przydzieli akurat temu studentowi rzecznik dyscyplinarny. Może to być na przykład kara upomnienia.
Kwestia ściągania nie dotyczy wyłącznie egzaminów. Pożyczając fragmenty cudzych prac lub opracowań w naszych pracach licencjackich czy magisterskich, narażamy się na oskarżenie o plagiat. Kończąc swoją uczelnianą karierę, studenci chcą iść na przysłowiową łatwiznę. Myślą, że przekopiowanie dwóch lub trzech zdań i nie dodanie żadnego odnośnika nie zostanie zauważone. W dzisiejszych czasach każdy plagiat pracy zostanie zauważony, ponieważ każda z pracy, czy to licencjacka, czy magisterska, jest uważnie sprawdzana. Gdy coś zostanie wykryte, wówczas nie będzie już tak wesoło.
Jeżeli ktoś dokona kradzieży intelektualnej, to też jest przestępstwo. To jest przestępstwo, za które grozi kara grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat 3. Oprócz tego, jeśli student dokona plagiatu, to oprócz tego postępowania w sądzie karnym, grozi mu też kara dyscyplinarna nałożona przez komisję dyscyplinarną.
Kto z nas może z ręką na sercu powiedzieć, że nigdy nie ściągał? Pokusa zawsze istniała i zawsze będzie istnieć, ale uczelnie coraz częściej wyposażone są w specjalistyczny sprzęt, który ma eliminować ściąganie. Również sami wykładowcy często mają swoje różne sposoby, by wybić studentom z głowy ten pomysł.
Przed każdym egzaminem jesteśmy informowani, jakie są wyciągane konsekwencje, nie wiem, wyrzucenie z egzaminu, nie możemy podejść do poprawki. Na każdej z sal u nas są kamery, co jest naprawdę takie, no odradzam każdemu ściąganie.
Wniosek nasuwa się jeden.
Drogi studencie, nie ma co ściągać, trzeba się uczyć.
Zostawmy na chwilę ten przykry temat sesji i wróćmy do 4 dni bez troski i dobrej zabawy.
Za nami juwenalia i choć pogoda próbowała popsuć nam naszą imprezę, atmosfera i tak była gorąca.
Pełną relację z juwenaliów znajdziecie za kilka dni na naszym fanpage'u.
A teraz zobaczcie naszą krótką zapowiedź.
Że są tłumy i wszyscy się świetnie bawią. I wszyscy są uśmiechnięci, są świetnie przebrani.
Zawsze było bardzo fajnie, więc myślę, że dzisiaj może być podobnie, chociaż po braciach Figo Fagot nie będzie czego zbierać prawdopodobnie, ale damy z siebie wszystko.
Niechcący to się wszystko dzieje. W ogóle chcieliśmy być kimś w ogóle zupełnie innym. Ale nie wiem kim.
Dekarzem.
O! Ja wulkanizatorem zawsze chciałem być, no ale niestety.
Jako team nie mieliśmy tak naprawdę próby nigdy. Jedną w aucie. I dlatego można powiedzieć, że koncerty opierają się na bardzo dobrze zgranym spontanie.
Nastroje są jak zawsze bojowe, dlatego że zespół Big Cyc, obojętnie czy jest zima, czy jest minus 15, czy jest plus 15, czy gramy na dużej scenie, czy na kupie gruzu, zawsze jesteśmy gotowi do akcji.
Jak grasz na takich festiwalach, no kręcisz sobie materiał z tego i masz materiał do klipu, to zawsze wygląda, wiesz, po prostu grubo.
Czy informatyk może pisać bajki dla dzieci?
Czy biolog może uczyć tańca?
Zobaczcie, czym poznańscy wykładowcy zajmują się po godzinach.
Wiele studenckich pasji objawia się w czasie sesji. Właśnie wtedy najwięcej jest rzeczy, które chcemy zrobić, jeśli tylko możemy oderwać się od książek. Jednak swoje zainteresowania rozwijają także wykładowcy, często takie, o które nigdy byśmy ich nie podejrzewali.
To był jakiś rodzaj mojej wewnętrznej ekspresji. Jako już pamiętam dziecko, to zawsze gdzieś tam sobie tańczyłam i szukałam takich możliwości, żeby można tańczyć. Powiem szczerze, że miałam zawsze, przynajmniej na początku, trudności, ponieważ rodzice twierdzili, że taniec to jest zawracanie głowy nogami.
Jedne pasje rodzą się w dzieciństwie, a inne pojawiają się przez dzieciństwo, nie swoje, ale własnych dzieci.
Czytałem swoim dzieciom różne opowiadania, bajki. No i pomyślałem, że taka informatyczna bajka byłaby dla dzieci z jednej strony ciekawa, z drugiej strony mogłaby być pouczająca dla nich.
Zdarza się, że profesorskie pasje nie mają zupełnie nic wspólnego z pracą dydaktyczną. Innym razem zaś można je przyjemnie łączyć z pracą.
Żeby próbować zrobić w stosunku do dzieci i co jest dla nich ważne, to żeby przemycić przy okazji te podstawy takie matematyczne informatyki, żeby jednak te dzieci coś skorzystały i jakąś wiedzę miały trwalszą na przyszłość.
Korzyści mogą odczuć także studenci, którzy swoich wykładowców mogą spotkać w zupełnie nieoczekiwanych miejscach, jak na przykład klub tańca towarzyskiego i poznać ich od zupełnie innej, mniej oficjalnej strony.
Nieraz spotkałam swojego studenta i zresztą jak jeszcze byłam młodsza i na przykład jeździliśmy na różne zajęcia terenowe, to studenci prosili mnie, żebyśmy na przykład mieli jakieś zajęcia taneczne.
Największym wyzwaniem jest znalezienie czasu na tak wiele aktywności, gdy doba ma tylko 24 godziny, a tydzień 7 dni. Student powie, że nie ma spiny, bo w przypadku egzaminów są drugie terminy. Wykładowca tego komfortu nie ma.
Jeżeli się coś bardzo kocha, czy jeżeli jest człowiek zainteresowany i poświęca temu cały swój czas, to myślę, że to się da połączyć.
Jak ktoś bardzo chce, to da radę. A teraz przegląd najważniejszych informacji z Akademickiego Poznania. Masz niekonwencjonalny pomysł i potrzebujesz kapitału lub wsparcia profesjonalistów? Ruszył ostatni nabór do projektu Inkubator Speed. Inkubator jest działem Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego Fundacji UAM. Jeśli działasz w obszarze biotechnologii, chemii lub IT, możesz uzyskać aż 600 tysięcy złotych na uruchomienie własnego innowacyjnego biznesu. Przyjdź na spotkanie w poniedziałek 10 czerwca w sali posiedzeń Senatu UAM przy Wieniawskiego i dowiedz się więcej. Rejestracja pod tym adresem mailowym.
Ściśle określone terminy, elektroniczna rejestracja, stres, oczekiwanie i w końcu lista przyjętych. To tylko niektóre hasła znane potencjalnym kandydatom na studia wyższe. Maj i czerwiec to miesiące rekrutacyjne na poznańskich uczelniach. Jeżeli już wybraliście kierunek waszych marzeń, wystarczy założyć konto w systemie, wypełnić odpowiednie formularze i czekać na wyniki. Co zrobić, żeby nie zgubić się w gąszczu informacji? Śledźcie harmonogramy opublikowane na stronach internetowych uczelni. Powodzenia! Jeśli Twoim dokonaniom naukowym daleko jeszcze do Nobla, zawsze możesz skorzystać z bezpłatnego szkolenia Twoje prawa w pracy. Letnia edycja projektu poświęcona będzie pracy sezonowej w państwach Unii Europejskiej. Nie przegapcie! Nikt tak nie lubi piwa jak student, jednak w tym wypadku piwo to coś innego. To potężny, indeksowany wyświetlacz oknowy, który już po raz kolejny zgromadził setki studentów przed Akademikiem Politechniki. Dom Studencki Politechniki Poznańskiej zmienił się w ogromny monitor, w którym rolę pikseli pełniły okna. Było na co popatrzeć.
W tym odcinku to już wszystko.
Kolejny raz spotkamy się już w sesji, więc dzisiaj życzymy Wam powodzenia.
Trzymamy za Was kciuki i pamiętajcie, że wszystkie dotychczasowe odcinki możecie obejrzeć na naszym kanale YouTube.
Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Cześć!